Szanowni Państwo, czas na film!
Hej, witajcie ludzie z odległych galaktyk na kanale Elvizja. Ja jestem El, a to jest kanał o kreskówkach i animacji. Dzisiaj omówimy sobie film, o który nikt nie prosił, ale wszyscy potrzebowali. Zderzenie dwóch klasycznych marek lat 2000. Scooby doo spotyka Chojraka tchórzliwego psa. Zapraszam. Film Straight Outta Nowhere, Scooby-Doo meets Courage the Cowardly Dog, czyli prosto z nigdzie Scooby doo spotyka Chojraka tchórzliwego psa, to niedawny film Warner Bros. Wydany na DVD i w streamingu 14 września tego roku. Psy to najlepsi przyjaciele człowieka. Nie dziwi więc fakt, że psi bohaterowie odgrywali kluczową rolę w animacji w późnych latach 90. i wczesnych latach 2000. Oczywiście ten trend pojawił się już wcześniej i został z nami do dziś, ale kumulacja psich bohaterów była znacząca właśnie w tym okresie. Scooby doo i Chojrak mają ze sobą naprawdę wiele wspólnego. Film ten to zderzenie dwóch klasycznych dreszczowców ze strachliwymi psami w rolach głównych. Można by się więc domyślać, że taki crossover prędzej czy później i tak by się pojawił. Zaskakujące jest jednak to, że pojawił się dopiero teraz, a nie w czasie popularności tych dwóch serii. A nie, zaraz. Jeden z animatorów, Tracy Mark Lee, przyznaje, że pomysł na ten film pojawił się jako jeden ze specjalnych odcinków już przy produkcji Scoobiego Doo and Guess Who, czyli Scooby doo i Zgadnij Kto, serialu z 2019 roku. Mimo to dziwi mnie fakt, że nie wykorzystano tego potencjału już lata temu. Z drugiej strony w animacji czy ogólnie kinematografii istnieje taki niepisany trend, że najlepiej sprzedają się wspomnienia. Wiele wytwórni więc obrało sobie taką strategię, że po 20 latach, 30 latach wracają do zapomnianej marki w formie właśnie rebootów, crossoverów czy odcinków specjalnych, po które wiadomo w głównej mierze sięgną osoby, które już zapoznane są z marką, znają ją z dzieciństwa i mają do niej sentyment. Czyli innymi słowy, wytwórnie żerują na naszych emocjach i wspomnieniach. Zaraz, ile Chojrak ma lat? Ile? A bo widzisz, że wnusiu, za moich czasów to były takie pożyteczne, takie wartościowe kreskówki, widzisz? No, nie takie, co ty teraz maszkary oglądasz w telewizji. To były czasy. Nasi najbardziej rozpoznawalni psi bohaterowie spotkali się jeszcze wcześniej pośrednio. Pilot do serii o Chojraku pojawił się na starym DVD z filmem Scooby doo i Duch Wiedźmy. Nowy film o Scoobym Doo i Chojraku to istny rollercoaster nostalgii. Nawet oryginalni aktorzy głosowi powrócili do swoich ról.
Oh, just like my courage.
Boys, will you do it for the courage snack? They're homemade.
Zaraz, to Muriel miała akcent? Chojraka oglądałam po polsku, kiedy wychodził w telewizji, więc to był pierwszy raz, kiedy usłyszałam oryginalne głosy. I robiąc scenariusz do tego odcinka odkryłam, że Muriel i Eustachy, nasze kochane małżeństwo, tak naprawdę jest ze Szkocji. Dlaczego? Nie mam zielonego pojęcia. Ale ten akcent to taki łagodny szkocki. W każdym razie niestety dla aktorki głosowej Muriel, T. White, był to ostatni finałowy powrót do swojej kultowej postaci, jako że aktorka zmarła niedługo po produkcji filmu. Aktor głosowy Chojraka przyznaje, że było to wspaniałe doświadczenie i cieszy się, jak zresztą wszyscy, że Tia miała okazję brać w tym udział. W filmie pojawia się masę nawiązań do obu serii, i Scoobiego, i Chojraka. W takiej ilości, że gęba mi się wręcz nie zamykała, ciesząc się oglądając ten film. Niestety jest to poniekąd przyrost formy nad treścią i żerowanie na ludzkim sentymencie, bo nawiązania te w żadnym razie nie są subtelne. Film wręcz wyciera nimi nam twarz.
You hear that weird sound? Uh-huh.
Tak, to z oryginalnego soundtracku Chojraka, ale nie narzekam, bo miło było sobie przypomnieć wszystkich starych bohaterów, czy po prostu poszczególne odcinki. W filmie pojawiają się również klasyczne dla obu serii motywy, jak przebieganie w korytarzu drzwi ze Scoobiego, czy zmiennokształtność Chojraka, kiedy próbuje coś wytłumaczyć. Klasyczna maska Eustachego, Scooby chrupki, ściąganie kostiumu złoczyńcy, oszukiwanie złoczyńców i wiele, wiele innych. Również muzyka, jak już zdążyłam wspomnieć, jest jednym wielkim nawiązaniem. Główna melodia, która ściąga naszych bohaterów do nigdzie, jest głównym wątkiem muzycznym z Chojraka. Swoją drogą mam tutaj dla Was ciekawostkę właśnie a propos muzyki w Chojraku. Otóż muzyka w Chojraku była dobierana na podstawie tego, co śmieszyło twórcę. Twórca, Dilworth, nie chciał używać stokowych dźwięków i chciał stworzyć w całości zupełnie nową ścieżkę dźwiękową, która nie byłaby nigdzie użyta wcześniej. Jak już mówiłam, wybierał tylko to, co go śmieszyło. <laughs> Na domiar złego skomplikował pracę swoich muzyków, bo kazał im nakładać na muzykę różne zabawne dźwięki, dziwne tempo i podkład głosowy szalonego śmiechu lub śpiewającej osoby. Ścieżka dźwiękowa Chojraka więc jest czymś zupełnie niespotykanym i jest dosyć niepokojąca. Wracając jednak do filmu. Jeżeli chodzi o fabułę tego filmu, to jest ona dosyć prosta. Skupia się tylko na jednym wątku, zresztą niezbyt umiejętnie poprowadzonym. Scooby i Chojrak są ściągnięci do nigdzie przez dziwny dźwięk. Tak się spotykają. Okazuje się, że nigdzie, tym razem nawiedzone jest przez zmutowane cykady. I dowiadujemy się, że nigdzie podobno ma burmistrza, o którym nikt wcześniej nie słyszał. Tutaj przyznam, trochę się zgubiłam, bo o ile dobrze pamiętam to, co było w Chojraku, to tam było miasto. No chyba że samo nigdzie, ten jeden budynek, ten jeden dom, w którym mieszka Chojrak, jest jakby osobnym powiatem, gminą, czy coś jest po prostu przypisane pod te większe miasto, albo rzeczywiście nie ma nic z nim wspólnego i jest osobnym tworem. W filmie podejmują próbę wyjaśnienia, dlaczego w nigdzie od lat dzieją się dziwne rzeczy. Szczerze mówiąc, nie pamiętam, czy w oryginalnej serii Chojraka kiedyś to wytłumaczyli. Zatem był to ciekawy aspekt. Cały film jest bardzo przerysowany i chaotyczny, taki bardzo kreskówkowy, wiecie, w stylistyce, mimice czy ruchu postaci i surrealistycznych sytuacjach. Jest też infantylny, a miejscami nawet żenujący. Jest to animacja wprost z ery Rebel. Aczkolwiek plus tutaj, że jest to faktycznie 2D. Pojawia się trochę wyrenderowanych 3D, na przykład pojazdy, ale szczerze mówiąc nie wygląda to aż tak źle. No i warto zauważyć, że próbowano używać oryginalnej stylistyki obu serialów i zaskakująco bardzo do siebie pasują. No i nie odbyłoby się bez tej charakterystycznej sceny, w której przez dziwny kosmiczny przedmiot w scenie pościgu Chojrak i Scooby zmieniają technikę animacji, w jakiej są animowani, czy po prostu kreskę. Swoją drogą, czy to miało być nawiązanie do Gumballa? Niestety, tak jak mówiłam, jedyne co ciągnie film, to nawiązanie, którymi film jest napakowany po brzegi, jak nasze żołądki po wizycie u babci.
Wenusiu, nie przesadzaj, zjedz jeszcze dokładkę, licho wyglądasz.
Ale nie można całego swojego sukcesu opierać na nawiązaniach i zakładać, że to wybroni cały film. Cieszyłam się jak głupi do sera z tych wszystkich nawiązań, ale to tyle. W sumie to nie wiem, dlaczego się dziwię i czego tak właściwie oczekiwałam. Czy naprawdę oczekiwałam czegoś porządnego po zwykłym odcinku crossoverowym? Uważam, że ten crossover to niewykorzystany potencjał, szczególnie że Chojrak był serialem znacznie mroczniejszym, niepokojącym i był skierowany dla starszych widzów. Przerażał widzów, bardzo często czuliśmy dyskomfort oglądając niektóre odcinki, natomiast Scooby Doo jest skierowany dla młodszych, więc i fabularnie jest on lżejszy. Ten film zdegradowano więc do poziomu Scoobiego, zatem jest dosyć delikatny i grzeczny. Jeszcze jedna kwestia. Zakończenie. Jakbym miała podsumować zakończenie, to było ono zbyt proste, jak na tak skomplikowany wątek, zaraz do tego dojdę, i absurdalne. Zresztą jak wiele sytuacji w tym filmie. Na przykład, dlaczego Velma i reszta dziwią się, że antropomorficzny lis potrafi gadać, gdzie cały film gadają ze Scoobym i Chojrakiem. Wyglądało to tak, jakby twórcy koniecznie chcieli zrobić ten crossover i chwała im za to, ale nie mieli pomysłu, jak to zrobić. Być może zaważyła tutaj kwestia tego, że do współpracy nie zaproszono twórcy Chojraka, co jest przykre, ale większość rebootów w tych czasach jest tworzona bez obecności oryginalnego twórcy, ani jego pomocy, ani konsultacji. Twórcy zazwyczaj nawet nie wiedzą, że ktoś rebootuje ich serial, jak na przykład było to z Atomówkami. John R. Dilworth, twórca Chojraka, był równie zaskoczony, co wkurzony, jako że próbuje wskrzesić Chojraka już od 2018 roku. I swoją drogą mam nadzieję, że mu się uda. Reżyserem filmu początkowo miał być Maxwell Atoms, twórca Mrocznych Przygód Billy'ego i Mandy, ale zrezygnował, kiedy dowiedział się, że nie ściągnięto do filmu Johna. W sumie trochę nie rozumiem tego podejścia, bo to jest takie wykorzystywanie swoich praw. To znaczy wiele wytwórni ma prawa autorskie do autorskich projektów niektórych Twórców i wykorzystują je bardzo mocno, kompletnie nie licząc się z opinią twórcy. Co z tego, że wytwórnia ma prawa do danej marki, jeżeli to, co sprawiało, że ta marka się wybiła, było zaangażowanie twórcy, ich pomysły oraz wizja. I być może tego właśnie tutaj zabrakło. Tej błyskotliwości i specyficznego poczucia humoru Johna. Podsumowując, film ten to świetne przypomnienie klasyku. Idealny dla tych, którzy chcą sobie przypomnieć dzieciństwo i ponieść się nostalgii. Ale film nie jest wymagający. Jest bardzo prosty i przewidywalny, a jednocześnie strasznie przekombinowany. Główny wątek był tak nielogiczny, tak pomieszany, że wyglądało to co najmniej tak, jakby twórcy koniecznie chcieli upchnąć wszystkie nawiązania, wszystkie sceny, które przygotowali, wszystkie sceny, które ich śmieszyły, ale nie przywiązywali wagi do wątku i fabuły. Cały film więc i fabuła tego filmu, o ile jakaś tam była, gubi się w gąszczu tych wszystkich nawiązań i znanych, charakterystycznych tropów. Jednym słowem, film ten nie ma duszy, nie ma charakteru, jest taki nijaki, ale mimo wszystko był przyjemny. Zdecydowanie zachował atmosferę obu serii, nawet jeżeli przy Chojraku ugrzecznili tą atmosferę troszkę, ale generalnie dobrze się bawiłam oglądając ten film i zachęcam Was do obejrzenia, jeżeli nie mieliście jeszcze okazji. I to by było na tyle w tym odcinku. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym filmie i powiedzcie mi, kto z Was oglądał Chojraka w dzieciństwie. Jestem bardzo ciekawa, czy w ogóle znacie tą serię. Bardzo, bardzo dziękuję wszystkim moim patronom i chciałabym powitać nowe patronki, a raczej nowych wspierających kanału. Bo nie wiem, czy wiecie, ale uruchomiłam wspieranie kanału na YouTubie i za wspieranie możecie dostać fajne rzeczy. Na przykład porcje newsów i wiadomości animacyjnych co miesiąc. W każdym razie dziękuję wszystkim moim patronom, jesteście wspaniali, dziękuję Wam za wspieranie zarówno na Patronite, jak i tutaj na YouTubie. To mi naprawdę bardzo pomaga i przybliża mnie do moich celów. Wpadajcie na wszystkie moje social media, do wszystkich znajdziecie linki w opisie. Zapraszam Was również na Kreskówkast, czyli podcast o animacji, który prowadzimy razem z Trickster. Do subskrypcji tego kanału. Niech Kreskus, Bóg Kreskówek ma Was zawsze w opiece. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam Was po więcej. Cześć! Idziemy oglądać. Idziemy oglądać bajkę.